Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie podsumowania, podsumowania unboxingu serii, która była na moim kanale od kilku dobrych lat. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać już moją całą kolekcję, jaką posiadam do chwili obecnej. Te wszystkie płyty, jakie tutaj widzicie, albumy, single oraz wydania D V D, one miały być okazję już na moim kanale nagrywane. Na każdą płytę, jaką tutaj widzicie na tym biureczku oraz łóżku, był osobny, poświęcony materiał. Tych filmów jest naprawdę sporo, a w dzisiejszym materiale przedstawiam Wam już całość. Wiele razy pisaliście do mnie w komentarzach, na Facebooku, kiedy Milan nagrasz film i pokażesz swoją tak stricte całą kolekcję. Proszę Państwa, właśnie nadeszła ta chwila, żeby Wam to pokazać i uwiecznić. Mam naże-, mam nadzieję, że jest to mega gratka dla fanów Rammsteina. Oglądając takie coś, uważam, że kolekcja jest naprawdę imponująca. Chcę zaznaczyć jeszcze, że na tym filmie będziesz miał, miała okazję zobaczyć całą dyskografię Emigrate, całą dyskografię Tilla Lindemanna oraz całą dyskografię Rammsteina, wszystkie albumy, wszystkie single oraz wszystkie wydania D V D. Zapraszam do oglądania. Chcę jeszcze zaznaczyć, że jeżeli będziecie słyszeli jakieś tam, e, skrzypienie, to oznacza, że moja podłoga trochę skrzypi, więc no niestety też nie mam na to specjalnie wpływu. To jest tylko po prostu taka, em, informacja dla Was. Więc zaczynamy, proszę Państwa, w pierwszej kolejności. Przedstawiam Wam całą dyskografię tutaj Emigrate, a mianowicie mamy tutaj wszystkie albumy ich oraz wszystkie single. No i poza mm, wyjątkiem mamy tutaj jedną płytę właśnie Tokyo Hotel Shrine oraz Abelard oraz Duo Jatex. Jest to oczywiście support, który występował na trasie Rammsteina. Te płyty mieliście okazję, e, zobaczyć w osobnych, e, tutaj, e, poświęconych filmach. Przypominam Wam, że każda płyta, jaka tutaj leży, był o niej film nagrywany. Także jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś, zapraszam Cię do playlisty różne moje filmiki. Także tak, proszę Państwa, finalnie to wygląda. Tutaj Tokyo Hotel i te Abelard Duet Jatox to tak po prostu wyjątkowo położone są, bo tu chodzi głównie o tą całą, e, dyskografię właśnie Emigrate. Wszystkie albumy oraz wszystkie tutaj single. Tak to, proszę Państwa, finalnie wygląda. Idziemy dalej. Następnie oczywiście mamy całą dyskografię Lindemanna. Teraz się nazywa Till Lindemann, kiedyś Lindemann. E, także tak to wygląda, proszę Państwa. Wszystkie albumy, wszystkie single.
Wszystko to było nagrywane dla Was na bieżąco, jak kupowałem. Przypominam Wam po raz chyba już trzeci, możecie sobie zawsze obejrzeć taki właśnie materiał poświęcony odnośnie każdego albumu. Przypominam, w playliście różne moje filmiki na pewno znajdziecie ją tam, ona sobie gdzieś jest. No i proszę Państwa, tak finalnie wygląda cała dyskografia Tilla Lindemanna. Kupę pieniędzy na to poszło, ale naprawdę efekt jest imponujący, bo tak naprawdę dzisiaj po raz pierwszy raz zobaczyłem, jaka ta kolekcja jest naprawdę duża, a nawet dlatego, że ja nigdy nie miałem okazji jej, jej rozłożyć w taki oto sposób, jak już widzicie na tym filmie, tylko po prostu yy, robiłem to w taki sposób, że układałem płytę na płytę, po prostu robiłem takie jakby boksy, tak? Po kilkanaście boksów, żeby nie yy, też ciężar nie naciskał na odpowiednie tam po prostu od spodu płyty, tak? Proszę Państwa, następnie przedstawiam Wam całą dyskografię oczywiście <laughs> Rammsteina, bo to jest chyba główny sens tego filmu, więc mianowicie startujemy tutaj. Może się też tak zdarzyć, że będą gdzieniegdzie jakieś tam duplikaty albumów i tak dalej, i tak dalej. No ale finalnie tak to wygląda już na pierwszy rzut oka. Spójrzcie sobie, wszystkie tutaj wydania mamy D V D. Uważam, że tutaj jest wszystko już zebrane. No i nic innego nie zostaje mi, proszę Państwa, jak yy, czekać na nowości, tak? Tak to finalnie wygląda. Tutaj mamy tego dużego Volkerballa, co już kiedyś dla Was też nagrywałem. Mamy tutaj nawet tą puszkę metalową Made in Germany. Tą taką specjalną edycję limitowaną, czy jak zwał, tak zwał. Mamy też tutaj Rammstein Original Single Collection. Oczywiście ja też to postreczowałem sobie, jak coś na przykład tego Volkerballa, albo ten Original Single Collection, albo też tego Lindemanna mm, Deluxe. To jest wszystko ostreczowane jak coś. To jest używane, ale ostreczowałem sobie po prostu. Także tak to finalnie, proszę Państwa, wygląda. Volkerballe mam te takie jeszcze te pierwsze tutaj edycje, co wychodziły. No jest moim zdaniem imponująca tu kolekcja. Chyba mi nie powiecie, że to jest bardzo mała kolekcja. Jest naprawdę tego sporo, sporo. Jak tu widzicie, mamy duplikaty. Też dobrze pamiętacie z filmów te Reise Reise albo Mutter. Pokazywałem wam nowy i używany i tak dalej, i tak dalej. Folii jeden tam jest i tak dalej, i tak dalej. No kurde, no jest tego naprawdę bardzo dużo, moi drodzy Państwo. Całe łóżko zawalone tymi płytami. Naprawdę uważam, że kolekcja jest imponująca. Też pamiętam, jak pisaliście, że nie możecie się doczekać um, tego filmu. No i mam nadzieję, że już Was tutaj trochę zaspokoiłem oglądając to. No uważam, że kolekcja jest naprawdę tutaj na wysokim poziomie. No każdy singiel Rammsteina, każdy album oraz każde wydanie D V D To samo tyczy się też właśnie Emigrate czy Tilla Lindemanna, tak? Tak. Także spójrzcie sobie jeszcze raz, proszę Państwa, jak to wygląda finalnie. Całe łóżko w płytach. To jest po prostu no już gruby, gruby kaliber. Wiecie co, tak z ciekawości jeszcze się y, zacząłem zastanawiać. Policzymy sobie, ile mam wszystkich płyt, a mianowicie pewnie zrobię zaraz cięcie, bo to trochę potrwa, żeby Was tutaj nie zanudzać, także po prostu zrobię zaraz malutkie cięcie i po prostu się y, dowiecie, ile łącznie mam płyt, bo myślę, że to nie ma sensu po prostu rejestrować momentu, jak liczę, bo, bo to uważam, że jest chyba troszkę głupie. Spójrzcie sobie jeszcze raz, jak to wygląda cudownie. Tak tego dużo jest, że aż mi się to wszystko mieli w oczach, jeżeli mam być z wami szczery. Niesamowita kolekcja, na pewno potężna jest. No i co ciekawsze, na pewno w przyszłości możliwe, że będzie jeszcze większa, jeżeli będą wychodzić nowości, tak? Coś niesamowitego. Uważam, że to jest mega gratka dla fanów Rammsteina oglądając taki film. Dla mnie to też jest w ogóle taka mega przyjemność nagrywać to dla Was i pochwalić się moją całą kolekcją, jaką posiadam tutaj z Rammsteina. Tutaj co? Mam też plakaty na przykład z Rammsteina. Ja też mam bardzo dużo różnych gadżetów, e, moi drodzy państwo, z Rammsteina. Albumy, wszystkie single Rammsteina to tak naprawdę początek. Mam bardzo dużo koszulek, tak na dobrą sprawę. Mógłbym wam je nawet teraz pokazać, ale zanim przejdziemy sobie do, e, do takiego momentu, chciałbym sobie jeszcze jednak te filmy policzyć. Także w tym momencie robię cięcie i zaraz do Was wracam. No i witam Państwa po tym malutkim cięciu. Po podliczeniu tego wszystkiego, proszę Państwa, yy, podsumowując już wiadomo, wszystkie albumy, single Emigrate, Tilla Lindemanna i Rammsteina wychodzi sto czternaście płyt, z tym, że jakbyśmy sobie jeszcze doliczyli, proszę Państwa, tutaj na przykład z Rammstein Original Single Collection, tam jest sześć singli. Mieliście też okazję obejrzeć na y, osobnym materiale ten właśnie y, Rammstein Original Single Collection. Kto oglądał, to będzie wiedział. Plus jeszcze doliczyć sobie pięć z puszki Made in Germany, wychodzi łącznie sto dwadzieścia trzy płyty. Ale ja po prostu nie liczę tego, no bo te sześć singli jest zapakowane w tym opakowaniu oraz pięć y, właśnie tam płyt też jest w tej puszce Made in Germany. Kto oglądał, ten będzie pamiętał ten materiał, jak dla Was rejestrowałem. W każdym bądź razie, no podsumowując, mam tak jakby sto czternaście płyt, ale doliczyć sobie jeszcze wiadomo te sześć singli z Rammstein Original Single Collection i pięć yy, powiedzmy płyt z puszki Made in Germany wychodzi właśnie sto dwadzieścia trzy. Nie wiem, jakby to liczyć, czy to zaliczać właśnie do kolekcji, czy nie, ale uznajmy, że łącznie mamy sto dwadzieścia trzy płyty z Rammsteina. Jest to naprawdę, uważam, w cholerę dużo. Nie powiecie mi, że to jest mało. No jest to gruby kaliber, to już wam się chyba powtórzę po raz kolejny, ale jestem naprawdę, powiem wam szczerze, siebie bardzo, bardzo dumny. Spójrzcie sobie jeszcze raz, jak to no wyśmienicie wygląda. Cała dyskografia Rammsteina, Tilla Lindemanna oraz Emigrate. No i wracając jeszcze do tego momentu, co wcześniej wam przed cięciem zaznaczyłem, że płyty to jest początek tak naprawdę mojej przygody z Rammsteinem, a mianowicie, proszę Państwa, jeszcze posiadam coś takiego jak na przykład różne gadżety z Rammsteina, jakieś te magazyny Zigzag, takie gadżety, bryloczki, pierścionki, zapalniczki z trasy, takie duperela, wiadomo, kolekcja biletów jeszcze wchodzi w grę. Mm, też mam taką kartkę, na której przyklejam sobie zawsze te naklejki z tych wszystkich albumów albo singli, co pokazywałem wam na różnych filmach. No jest tego naprawdę sporo, tak swoją drogą jeszcze raz siemanko. No jest, e, po prostu uważam tutaj kolekcja no, na dosyć wysokim poziomie. A mianowicie jeszcze mam dużo koszulek, które proszę Państwa macie tutaj za moimi plecami, że tak powiem. E, no tych koszulek też jest tutaj w cholerę dużo. Mogę Wam pokazać. Te koszulki też niektóre miały okazję być już na moim kanale nieraz nagrywane. Spójrzcie sobie, mam tutaj nawet plakat wsadzony w ramkę z trasy dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który kupiłem. No jest to coś po prostu zajebistego. Ogólnie kolekcję z Rammsteina mam naprawdę dużą, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba po dzisiejszym materiale, jak zobaczycie właśnie to, co wa-, dla Was tutaj prezentuję, jest to chyba dość gruby kaliber. Nie możecie inaczej mi chyba powiedzieć. Sam fakt, ile płyt mam, tutaj wiadomo też te koszulki jeszcze wchodzą w grę. No jest to coś zajebistego. Spójrzcie sobie. Tak swoją drogą ostatnio też udało mi się nawet jedną koszulkę sprzedać z Rammsteina. E, co prawda używana, znaczy używana, podróbka, ale jak nówka, bo ja ją kupiłem nową, a w ogóle jej nigdy nie mm, zakładałem. Puściłem ją za pięćdziesiąt złotych, a ją chyba kupiłem za dwie dyszki, także też spoko, bo tutaj zarobiłem troszkę. No ale tak to właśnie finalnie wygląda. Tutaj też, proszę Państwa, jak widzicie, A mam miniaturowe gitary z Rammsteina, które też seria na moim kanale jest o tym, możecie sobie odnaleźć taką playlistę. Tutaj jest bardzo fajny, ciekawy temat, bo mamy ogólnie pleksę, dwie pleksy z logiem Rammsteina i z napisem Rammstein. Mam nadzieję, że tam zobaczycie. W każdym bądź razie podpinam to do gniazdka i w momencie jak to zapalę, to fajnie się te diody zaczynają podświetlać. Z jednej strony mógłbym Wam to pokazać, więc zrobię jeszcze cięcie na tym filmie. No i witam ponownie z powrotem po tym krótkim cięciu. Jak widzicie, mamy już to podświetlone na taki czerwony kolor. Niestety film tego Wam nie odda, dlatego że no jest po pierwsze jasno w pomieszczeniu, po drugie najlepiej oddaje to efekt w momencie, jak się świeci to na czerwono i gdy jest ciemno w pomieszczeniu, tak? To jest chyba oczywiste, ale po prostu no przedstawiłem Wam e, taki mały smaczek e, mojej kolekcji skromnej, że to tak powiem, z Rammsteina. Może skromnej to trochę zbyt przesadnie, aczkolwiek no kolekcja jest na pewno dosyć imponująca. Proszę Państwa, wracając do płyt, bo to jest główny temat tego filmu. Te płyty w najbliższym czasie na pewno trafią do tej gabloty. Od pewnego czasu wstawiam dla Was pewne relacje właśnie tej gablotki, jak ją tam składam i tak dalej. W tym momencie nic mi nie zostało jeszcze, jak je po prostu wyczyścić i wsadzić w takie koszulki ochronne. No i pójdą, no i pójdą na wieczny spoczynek te wszystkie płyty właśnie do tej gablotki, którą mieliście już wcześniej um, zobaczyć okazję. Także no moi drodzy, jest git. Jestem naprawdę szczęśliwy, że udało mi się uzbierać tak kurczę potężną kolekcję. To było wiele lat zbierania, to tak nie było, że ja te płyty wszystkie uzbierałem w ciągu powiedzmy jednego roku czy dwóch lat. Nie, moi drodzy, te płyty były zbierane na bieżąco od dwunastu lat, odkąd moja przygoda się z Rammsteinem tak naprawdę zaczęła. Kupowałem troszkę po troszku tego i tak po prostu um, wszystko um, wygląda, no moi drodzy. Tak codziennie małymi kroczkami sobie kupowałem po jednej, po dwie płyty, tak zwanie, no i finalnie dzisiaj taki materiał dla Was prezentuję. Mam nadzieję, że Wam się to wszystko spodobało. Może coś tutaj brakować w tej kolekcji z Rammsteina, to nie jest wykluczone, że tu jest totalne sto procent, bo ja też jestem człowiekiem, mogę się tu pomylić, ale uważam, że to powinno być raczej tyle. Wiadomo, można się jeszcze czepiać tam jakichś szczegółów typu, nie wiem, nawet ten najnowszy album Tilla Lindemanna z Zunge, ten taki powiedzmy e, poduszka z takim mięsem, co w środku jest płyta. To jest Deluxe chyba Edition, z tego co pamiętam. Ja osobiście tego nie posiadam. No ale też po pierwsze mam album Tilla Lindemanna Zunge, który jest tam. Po drugie, Kupić właśnie tego Deluxa Zunge to są tak skurczysyńskie koszty, co nie zmienia faktu, że ja na pewno kiedyś to jeszcze zdobędę, ale w tym momencie tak czy siak mam sto procent. Tutaj nie ma co się nawet już czepiać o taki mały szczegół, bo nawet sam fakt, że tego Deluxe Zunge jest ciężko dostać w Polsce, bo jak dobrze wiecie, nawet na naszych polskich stronach typu Allegro czy O L X nie pojawiają się żadne albumy na przykład Tilla Lindemanna Zunge. Tego Zunge na przykład ściągnąłem z eBaya. Do tego też była właśnie koszulka w zestawie, o właśnie o ta. Również tworzyłem dla Was taki film pokazując Wam to i do tego był też worek na tak zwane buty albo zakupy. Także no kurczę, tak czy siak tutaj, e, i tak uważam, że fajny też ten zestaw jest, który tutaj mam, e, z tego Zunge, tak? Moi drodzy, to by było chyba tyle. Ja się zabieram do pracy, będę to wszystko teraz tak zwanie jeszcze czyścił, chował do koszulek, bo mam też kupione takie odpowiednie koszulki zamykane, żeby chronić te płyty przed kurzem, zarysowaniami i tak dalej, i tak dalej. Myślę, czy jeszcze nie nagram dla Was takiego właśnie filmu, jak już to jest finalnie wszystko w gablocie. Bardzo możliwe, że poświęcę jeszcze te kilka, kilkanaście minut, żeby nagrać dla Was taki drugi film właśnie odnośnie tej całej mojej kolekcji z Rammsteina. No ale finalnie, proszę Państwa, wstępnie to tak wygląda. Taka kolekcja się uzbierała po tylu latach. Moi drodzy, jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji. Subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Chcę też jeszcze powiedzieć, że ten film na chwilę obecną kończy definitywnie, podkreślam, na chwilę obecną definitywnie kończy e, serię z unboxingu. Jak dobrze wiecie, wszystko już dla Was nagrałem. Również w tym momencie robię dla Was takie podsumowanie już tego całego unboxingu, jak połączyłem wszystkie płyty tak jakby w jedną całość. Przypominam Wam, że każda płyta, jaka tutaj leży, był poświęcony na ten temat odcinek. Było naprawdę sporo nagrywania, sporo lat dla Was to tak zwanie ciągnąłem. Także no finalnie tak to wygląda. Tutaj jeszcze pokażę Wam tego Emigrate'a, bo widziałem, że się Wam tam światło odbijało. Owszem, mam to pomieszczenie bardzo dobrze oświetlone, żebyście to wszystko widzieli. No jest po prostu taka fajna, skromna kolekcja moja z Rammsteina. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Bardzo Wam dziękuję, że byliście na tej serii ze mną. Ci, którzy doszli całkiem niedawno, ci, co byli od początku, bo wiem, że są też tacy widzowie na tym kanale, że oglądali każdy odcinek od pierwszego. Przypuszczam, że oglądają również też ten odcinek, kończący definitywnie tą całą serię.
Także dziękuję. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że Was zadowoliłem, bo powtórzę się jeszcze raz, już od dawna czekaliście na taki właśnie film, żeby pokazać Wam moją całą serię z Rammsteina. Powiem Wam, było przy tym bardzo dużo pracy, było przy tym naprawdę niesamowicie dużo nagrywania, było przy tym niesamowicie wrzucania dużo na mój kanał YouTube, jakieś tam błędy były, to się coś tam wycija-, wycinało, jakiś mi tam film nie wyszedł, to znowu się wkurzałem, nagrywałem to jeszcze raz, naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, ile przy tym pracy było, no ale nie żałuję, bo w tym momencie jest to satysfakcja na pewno, nie? Że mogę pochwalić się czymś, co ktoś tak samo to lubi jak ja, tak? Także no spoko, moi drodzy, no dzięki za, za ten czas. Na razie serię z unboxingu, gdzie otwieramy sobie płyty z Rammsteina i nie tylko uważam za zakończoną, dlatego że w tym momencie no nie mam co za bardzo dla Was już nagrywać. Wszystko widzieliście i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jeżeli będą kiedyś jakieś nowości, oczywiście będziemy sobie kontynuować tą serię, ale w tym momencie ani Rammstein, ani Till Lindemann czy Emigrate nic nie wypuszcza nowego. A fajnie by było, bo by przynajmniej było co posłuchać, no i wiadomo też przy okazji można by było dla Was ponagrywać jakiś odcinek, tak? Moi drodzy, koniec tego gadania. Film trwał już ponad dwadzieścia minut, myślę, że wystarczy. To, co chciałem Wam pokazać, pokazałem. Biorę się jeszcze raz do tej roboty, będę to czyścił, a potem chował właśnie tam do tej gablotki, która stoi. No i tyle. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!